Siódma9. Twój początek dnia.
Andrzej Kohut, amerykanista, Ośrodek Studiów Wschodnich, autor książek, w tym książki Bitwa o Amerykę, jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jutro kulminacja procesu wyborczego w Stanach Zjednoczonych. Najnowsze sondaże mówią nam o czyim zwycięstwie.
No i to jest znakomite pytanie, o czyim zwycięstwie one mówią. Oczywiście te sondaże ogólnokrajowe od dawna pokazują minimalną przewagę Kamali Harris. Byłoby dziwne, gdyby nie pokazywały takiej przewagi, bo w ostatnich głosowaniach od 2004 roku właściwie w każdych wyborach prezydenckich demokraci zdobywają więcej głosów w głosowaniu powszechnym. Natomiast w systemie amerykańskim oczywiście decydują elektorzy, decydują stany wahające się. No i tutaj problem jest już bardziej skomplikowany. No, oczywiście możemy przejść przez te 7 stanów, sprawdzając, kto aktualnie ma przewagę. Natomiast ja bym zwrócił uwagę na pewne zestawienie, które nie tak dawno temu, kilka dni temu przedstawił New York Times, pokazując, jaka była skala błędu w poszczególnych wahających się stanach w ostatnich wyborach. Ile pokazywały sondaże, ile ostatecznie zdobyli kandydaci. I te rozbieżności potrafiły wynosić w zależności od stanu 3 do 9 punktów procentowych. Więc w sytuacji, kiedy w sondażach w tych stanach wahających się mamy przewagi rzędu pół punktu procentowego, punkt procentowy, 2 punkty procentowe, no to myślę, że łatwo sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to są wiarygodne projekcje końcowych rezultatów, czy też może się tam jeszcze sporo zmienić. Moim zdaniem może się zmienić bardzo dużo. Natomiast oczywiście, ponieważ wyścig wyborczy sondażami się karmi, to o tych sondażach dyskutujemy w ostatnim czasie bardzo dużo. Przez ostatnie kilka tygodni, mam wrażenie, straszono się po stronie demokratycznej, bo takie nastroje tam były nie najweselsze, dobrymi sondażami Donalda Trumpa w tych stanach wahających się. Podobnie obstawiali bukmacherzy, a raczej ci, którzy u bukmacherów obstawiali, mogli skorzystać z korzystniejszych kursów w przypadku wygranej Kamali Harris, czyli panowało tam przekonanie, że to Trump jest bliżej zwycięstwa. Natomiast ostatnie 2 dni to jest ogromna wrzawa wokół jednego tak naprawdę sondażu, który dotyczy jednego stanu, stanu, który w ogóle nie jest uznawany za wahający się. No jest to stan Iowa, w którym Donald Trump wydawało się, że może być spokojny o zwycięstwo. Tymczasem taka bardzo uznana sondażownia, którą założyła analityczka Jane Zeltzer właśnie w Iowa, prognozuje, że teraz to Harris ma tam przewagę 3 punktów. No i to oczywiście wywraca mapę wyborczą nie tylko w Iowa, ale też każe zadawać pytania, czy aby na pewno te sondaże, które obserwowaliśmy do tej pory w pozostałych stanach, podają nam wiarygodny wynik. Może to tym razem nie Donald Trump jest niedoszacowany tak jak w 2016, a Kamala Harris. Natomiast ja Celowo podaję ten szerszy kontekst i te ostatnie tygodnie, kiedy wszyscy raczej wskazywali na rosnące szanse Trumpa jako pewien kontrast do tych informacji z ostatnich dni, bo po prostu prawda jest taka, że nie wiemy, że wyniki są tak bardzo zbliżone, że może się wydarzyć wszystko, a nadmierne przywiązywanie się do tego czy innego sondażu może prowadzić do dużych zaskoczeń.
Mam wrażenie, że niektórzy Polacy się tak przywiązują, jakby to były nasze wybory i tak się <laughs> tym wręcz emocjonują i stają po stronie kandydatów. Kto lepiej wykorzystał te ostatnie dni kampanii? Pytam też w kontekście, czy to już tylko gra na emocjach, czy jeszcze cały czas przedstawianie swojej wizji Ameryki w oparciu o konkrety?
No myślę, że tych konkretów w tej kampanii w ogóle nie usłyszeliśmy aż tak bardzo dużo i to w ogóle jest prawidłowość tych kampanii wyborczych ostatnich czasów, że one wcale nie muszą się opierać o rozbudowane programy polityczne. Kamala Harris, kiedy przejęła schedę po Joe Bidenie, kiedy wystartowała z własną kampanią, to przez jakiś czas w ogóle nie miała programu na stronie, mimo to kampania się toczyła, ona zbierała pokaźne kwoty na to, żeby tą kampanię kontynuować. Wyborcom to najwyraźniej nie przeszkadzało. Nie przeszkadzało im też to, że Kamala Harris dosyć oględnie tłumaczyła, dlaczego zmieniła swoje stanowisko w niektórych sprawach albo w ogóle nie wypowiada się na tematy, na które kiedyś miała bardzo zdecydowane poglądy. Więc myślę, że te kwestie programowe są na trochę dalszym planie w tej kampanii. Oczywiście emocje są bardzo ważne. No i tutaj chyba największą zagadką jest, jak przyjęli Amerykanie, jak odbije się to na wynikach wyborczych ten zestaw emocji, które na koniec kampanii dostarcza Donald Trump, bo on trochę się wyłamał spod kurateli w tych ostatnich, znowu na tej ostatniej prostej kampanii. On w tej kampanii 2024 roku przez długi czas był zdecydowanie bardziej zdyscyplinowany niż w 16 czy 20 roku, co dla polityka o takim temperamencie nie jest łatwe. Natomiast na tej ostatniej prostej kampanii coraz więcej było różnych jego wypowiedzi, z których niezadowolony był później jego sztab, czy przynajmniej takie informacje gdzieś do mediów przenikały. Natomiast to jest też ten Donald Trump, który potrafił do siebie przyciągać wyborców, a przede wszystkim, który potrafi generować wokół siebie zainteresowanie. W tym sensie wydaje mi się, że Trump był skuteczniejszy na ostatniej prostej kampanii, nie dlatego, że przedstawił ciekawsze propozycje programowe, nie dlatego, że jego sztab wykazał się tutaj lepszą inwencją, raczej dlatego, że W stylu, do którego nas przyzwyczaił już w ostatnich latach, potrafił skupiać na sobie uwagę, coś co Kamali Harris przychodzi z większym trudem, choć i ona również, mam wrażenie, na tej ostatniej prostej kampanii postanowiła działać odważniej, przyjmowała więcej wywiadów, angażowała się no chociażby w takie formaty jak Saturday Night Live, gdzie trzeba się wykazać sporym dystansem do własnej osoby. Robiła to całkiem sprawnie, więc no, był to interesujący finał kampanii, myślę, że z lekkim wskazaniem na Donalda Trumpa z tego względu, że on po prostu te medialne reflektory potrafi na sobie skupiać.
Zazwyczaj, kiedy mówimy o wyborach w różnych krajach, to mówimy też o takim elektoracie gniewu, o tych złych, rozczarowanych, pomijanych. Kto w Stanach Zjednoczonych dziś zagospodarowuje ten elektorat, a może ci zagniewani zostaną w domu?
No jeżeli jest jakiś kandydat, który potrafi wyciągnąć jeszcze ten zagniewany elektorat z domu, to jest to Donald Trump. On, myślę, że ma rozmaite grupy wyborców, natomiast niewątpliwie jedną z grup wyborców, która chodzi głosować na Donalda Trumpa i w tych wyborach, ale chodziła też we wcześniejszych, to jest ta grupa ludzi, którzy patrzą z rozczarowaniem na amerykańską politykę w ogóle, na amerykańską demokrację, którzy być może nie są przekonani, że te wybory przyniosą jakąś znaczącą poprawę ich sytuacji. Może już w ogóle nie wierzą, że tą sytuację da się poprawić, ale widzą w Donaldzie Trumpie rodzaj walca, rodzaj niszczącej siły, która przynajmniej w ich imieniu na tym nieudolnym w ich przekonaniu systemie się odegra, który zburzy ten porządek, który im nie odpowiada, więc jeżeli gdzieś szukać tego elektoratu gniewu, to myślę, że jest to dzisiaj w większym stopniu elektorat Donalda Trumpa, również dlatego, że Kamala Harris jest jednak postrzegana jako pewna kontynuacja administracji Joe Bidena, więc jeżeli ktoś uważa, że ze Stanami Zjednoczonymi źle się działo w ostatnich 4 latach, czy to ze względów gospodarczych, czy ze względu na politykę imigracyjną, politykę zagraniczną, no różne się zarzuty pojawiały, to pewnie w ramach protestu, w ramach gniewu pójdzie oddać głos na Donalda Trumpa.
Po szturmie na Kapitol w 2021 roku komentatorzy zastanawiali się, czy to doprowadzi do jakiegoś otrzeźwienia, ostudzenia tych emocji, zdarzeń wokół polityki. Czy tak się stało?
No, myślę, że stało się i się nie stało. To znaczy z jednej strony ta amerykańska polaryzacja, jak zresztą w wielu innych państwach zachodnich, pędzi dalej. Politycy korzystają z faktu, że podsycanie emocji mobilizuje wyborców w sposób niemal doskonały i trudno im z tego narzędzia zrezygnować, mimo że ono ma bardzo niszczące konsekwencje. To znaczy z jednej strony mamy rosnącą frekwencję na kolejnych wyborach, z drugiej strony mamy spadające wskaźniki w badaniach sondażowych, jeżeli chodzi o zaufanie do amerykańskiej demokracji, amerykańskiego rządu, amerykańskich mediów czy przyszłości amerykańskiego państwa. Widać więc, że ludzie są coraz bardziej rozczarowani, a jednocześnie ten Plemienny spór popycha ich do tego, by pozostać aktywnymi w polityce. Natomiast myślę, że pewne otrzeźwienie też przyszło i to jest odpowiedź na pytanie, czy grozi nam powtórka z wydarzeń na Kapitolu. No jednak to, co się wydarzyło po tym szturmie na Kapitol, to było wiele procesów sądowych, procesów, które kończyły się dla oskarżonych często kilku, a nawet kilkunastoletnimi wyrokami więzienia. I myślę, że to jest pewne otrzeźwienie. To znaczy dziś w Ameryce ci, którzy chcieliby się zaangażować w podobne wydarzenie, muszą mieć świadomość bardzo poważnych konsekwencji. Tej świadomości nie musieli mieć na początku 2021 roku. No i jest jeszcze coś. Zwraca uwagę fakt, że w tej kampanii Donald Trump, mimo że wciąż nie uznał, że przegrał wybory w 2020 roku, nie mówi o tym już zbyt często. W 2022 przed tymi wyborami połówkowymi to był taki jeden z głównych jego tematów. On wtedy oczywiście nie startował, ale popierał różnych kandydatów. Chciał, by ci kandydaci, których wspiera, również deklarowali, że on tych wyborów w 2020 roku nie przegrał, że być może utrudnią ci kandydaci certyfikację wyborów w 2024, gdyby znowu pojawiła się podobna sytuacja. I wówczas kandydaci popierani przez Trumpa zgarnęli mniejsze poparcie niż ci, których Trump nie popierał. Był to taki dosyć wyraźny sygnał, że Amerykanie nie są w swojej masie zainteresowani chaosem, że jednak to, co zobaczyli w 2020 roku, to nie jest ten rodzaj uprawiania polityki, którego większość społeczeństwa by oczekiwała, więc to do pewnego stopnia jednak pewne otrzeźwienie pokazuje.
Szturm na Kapitol, procesy sądowe, no a jednak Donald Trump, nawet jeśli nie zostanie prezydentem, to jest to wszystko na granicy tego zwycięstwa. Czy to jest jego sukces, ten powrót po takich wydarzeniach?
Oczywiście, no to jest dowód też na to, że amerykańska polityka w ciągu już prawie dekady ostatniej kręci się przede wszystkim wokół Donalda Trumpa. Cała ta polityczna rozgrywka jest albo w kontrze, albo za Donaldem Trumpem. Wydawało się, że ten 22 rok i ten nieco słabszy wynik kandydatów, których wspierał, no też taki moment dla niego zniknięcia z mediów do pewnego stopnia, zniknięcia z mediów społecznościowych wymuszony, to jest jakiś początek końca Trumpa. Tymczasem on wrócił w tej kampanii bardzo szybko, jeszcze w tej kampanii prawyborczej w Partii Republikańskiej, odsadzając tą konkurencję, która mu wyrosła i nie pozostawiając złudzeń, że Partia Republikańska jest partią Donalda Trumpa, przynajmniej jeszcze podczas tych wyborów. Jeżeli te wybory przegra, zobaczymy, co będzie dalej. Wydaje się mało prawdopodobne, żeby w 28 miał podjąć kolejną próbę, no ale jeżeli zostanie prezydentem, to jeszcze do 28 roku będzie miał szansę meblować sytuację nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale też w Partii Republikańskiej, budując sobie być może jakieś następstwo.
I na koniec zapytam, bo zdecydowana większość artystów, aktorów, piosenkarzy, raperów, którzy się wypowiadają w temacie wyborów, poparła Kamalę Harris. Czy to ma realne przełożenie na głosy?
To jest pytanie, na które nie mamy naukowo potwierdzonej odpowiedzi. Oczywiście można spekulować, że fani tych osób poczują się bardziej zmobilizowani do głosowania, jeżeli ich ulubiona gwiazda poparła ich kandydata. Natomiast trzeba też pamiętać, że elity amerykańskie, w tym te elity artystyczne, zawsze były bliżej Partii Demokratycznej, a jednak wyniki w Stanach Zjednoczonych są bardzo wyrównane i Partia Republikańska wciąż ma swoich wyborców, mimo że mniej aktorów i piosenkarzy deklaruje swoje poparcie dla niej, więc w moim przekonaniu to oczywiście może zmobilizować jakąś grupę wyborców dodatkowo, ale jakiegoś decydującego efektu mieć nie będzie.
Jeśli chcą Państwo się jeszcze lepiej zorientować, o co w tym wszystkim chodzi w tej współczesnej Ameryce i tej walce, to polecam książkę Bitwa o Amerykę. Autor tej książki i amerykanista w jednej osobie, Andrzej Kohut, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie, dziękuję za rozmowę.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.